Pozdrawiam całe miasto.
Pozdrawiamy Wrocław!
Jebać policję! Zawsze, wszędzie!
Policja jebana będzie!
Policja jebana będzie! Słodkiego, miłego życia! Jest tyle wódki do przepicia! Hop, hop! Jesteś szalona, uwierz mi, jesteś szalona. Otwórz drzwi! Polej wódkę, bo trzeźwieje. A ja, ja, koko, gdzie to ja? Nie wszyscy razem! Jeszcze raz! Ej, to mówi, mówi! Ej, to mówi, mówi! Mówi! Poszłem do kościoła, a wjebałem się do Gołgoła. Policaj, good, good, super, wyginaj śmiało ciało, wyginaj śmiało ciało. Ona mówi w kakao. Miłość, miłość zakapanym, polewamy się szampanem. No to trzeba się polać w takim razie. A jak?
Monopolowy, monopolowy.
Całodobowy sklep.
Sklep monopolowy.
A może byśmy się coś tak napili? Owszem.
Owszem, w każdej chwili.
Brawo. A może byśmy się coś tak napili? Owszem, owszem, w każdej chwili. Całodobowy sklep monopolowy. Nie pijemy wódki, nie pijemy wódki, bo całunek był za krótki.
Nie pijemy wódki,
Ona temu winna, ona temu winna.
ona temu winna.
A dalej nie powiem.
Wypić to powinna.
I wszyscy razem!